I po micie Czarnej Mamby. Sekret Pavlović ujawniony. Jej mąż nie utrzymał języka za zębami. szesnaście lat małżeństwa pod lupą. Iwona Pavlović i Wojciech Oświęcimski otwierają drzwi do swojej prywatności, ujawniając sekrety długoletniej relacji. Czy to idealny związek, czy może skrywają tajemnice? Taniec z Gwiazdami w Polsacie. drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku parkiet Polsatu rozbłysnął w blasku kryształowej kuli, a widzowie zasiedli przed telewizorami, by śledzić zmagania gwiazd w szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Przed uczestnikami stoi nie lada wyzwanie, długie godziny treningów, walka z własnymi słabościami i emocjonujące występy na żywo. Kto tym razem skradnie serca publiczności i jurorów, a kto odpadnie z programu jako pierwszy? W tym sezonie o upragnione trofeum powalczy plejada znanych twarzy. Na liście uczestników znaleźli się M. Inaczej, Michał Barczak, Adrianna Borek, Aleksandra Filipek, Filip Gurłacz, Maria Jeleniewska, Magda Mołek, Magdalena Narożna, Blanka Stajków, Grażyna Szapołowska oraz Tomasz Wolny. Każdy z nich ma szansę na taneczny triumf, ale tylko jeden duet zdobędzie kryształową kulę. Jednak osobą, która od samego początku przykuwa największą uwagę, jest stała jurorka programu, Iwona Pavlović. Iwona Pavlović od najmłodszych lat związana była z tańcem, który stał się jej życiową pasją. Po zakończeniu kariery na parkiecie nie odeszła od ukochanej dziedziny. Została sędzią tanecznym, by móc oceniać innych podczas turniejów, a także poświęciła się nauczaniu, przekazując swoją wiedzę i umiejętności kolejnym pokoleniom tancerzy. W dwa tysiące trzecim roku otworzyły się przed nią drzwi do świata telewizji. Początkowo występowała jako trenerka tańca w reality show Druga Twarz na antenie T V N.
Jednak prawdziwą popularność zyskała, gdy w dwa tysiące piątym roku dołączyła do grona jurorów programu Taniec z Gwiazdami. Jej bezkompromisowe, ale zawsze profesjonalne oceny uczestników przyniosły jej status jednej z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej telewizji. A jaka jest prywatnie? O tym w najnowszym odcinku programu Halo tu Polsat. Jaka jest naprawdę Iwona Pavlović? Mąż zdradza szczegóły. Iwona Pavlović, znana z ciętego języka jurorka Tańca z Gwiazdami, odnalazła szczęście u boku Wojciecha Oświęcimskiego, przedsiębiorcy, z którym wzięła ślub we wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku. Choć na parkiecie Pavlović nie przebiera w słowach, w domowym zaciszu okazuje się zupełnie inną osobą, co podkreśla jej ukochany. Wojciech Oświęcimski, mąż Iwony Pavlović, zdradza, że jego żona w domu jest ciepłą i opiekuńczą osobą, co mocno kontrastuje z jej telewizyjnym wizerunkiem surowej jurorki. Moja żona czarną mambą przestaje być po wyjściu ze studia. W domu jest zupełnie inna. Chciałby rozdawać karty, ale staram się na to nie pozwalać, wyznał. Pavlović przytaknęła mężowi. W domu odreagowuje program. Jestem łagodna jak baranek, można nazwać mnie białym misiem, dodała. Spodziewalibyście się tego?